Znaczy, no, czekaliśmy, no, w tamtym roku już mieliśmy szansę, nie, nie udało się niestety, decyzje zapadły takie, a nie inne. Po ubiegłorocznym sezonie postanowiliśmy spróbować jeszcze raz czekać na rozwój wydarzeń w lidze, co się będzie działo. Wygraliśmy ligę, zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić, przedstawiliśmy dokumenty, które były w porządku. I znowu przyszło czekanie na decyzję. W tym roku akurat udało się, była ona pomyślna dla nas i jesteśmy w ORLEN Lidze. Bo jednak jakiś sens tej pracy w tych niższych ligach też musi być. Awans zespołu z pierwszej ligi daje możliwość jak gdyby zaistnienia też zawodniczkom tym, które do tej pory nie miały szansy grania w ORLEN Lidze. Większość zespołów, które awansuje, część zespołów na pewno zostawi, a jakby nie było takiego awansu, to te dziewczyny niektóre nie, mo- nie mogłyby mieć możliwości grania. Tak samo i chłopaki też, no. No i tyle. <laughs> To znaczy zespół w tamtym roku skonstruowałem tak przede wszystkim, żebym miał wyrównaną dwunastkę, czternastkę dziewczyn, żeby, żeby mnie nie zaskoczyła jakaś kontuzja, tak jak rok wcześniej miałem jedną rozgrywającą, wypadła i kończyliśmy ligę w taki, a nie inny sposób. I to była podstawa, żeby mieć wyrównany skład i, i to wypaliło w tym roku. Wszystkie dziewczyny na pewno dołożyły swoją cegiełkę do, do, do tego sukcesu i myślę, że naszą siłą była zespołowość. Może nasze, nasze, nasze granie może spowoduje to, że ludzie będą przychodzić coraz więcej, coraz więcej i, i jakoś się uda wypełnić tą halę, chociaż to jest bardzo ciężkie zadanie. Uważam dziewczyny za takich samych ludzi jak, jak facetów i, i, i nie, nie podchodzę do tego, że trzeba jakoś inaczej z nimi pracować. Siatkówka jest taka sama, trzeba skoczyć, przyjąć piłkę, wystawić, zaatakować. Dużo elementów jest wspólnych i ja raczej staram się prowadzić zespół w ten sposób, że, że nie rozgraniczam tego na kobiety, mężczyźni, niezależnie od tego, czy bym prowadził. Tak samo i z młodzieżą myślę, że bym postępował, traktować jako ludzi normalnych, z którymi trzeba się dogadać, można się dogadać i nie stwarzać żadnych problemów. Czy no nie, nie podglądałem pracy w ORLEN Lidze. Tak jak mówiłem, myślę, że to jest siatkówka, niezależnie od tego, czy to jest trzecia liga, druga liga, pierwsza, czy ekstraklasa. Pracuje się podobnie, trzeba zrobić, wykonać kilka rzeczy na treningach. Na pewno będzie to więcej roboty niż w pierwszej lidze i, i, i objętościowo, a, a tak to myślę, że to jest taka sama praca. W tym sezonie zagraliśmy jeden mecz tutaj na arenie, też w pierwszej lidze z, ze Świeciem.
Myślę, że czy to może być atut? Jeżeli będziemy moż- mieli możliwość trenowania, to na pewno to będzie nasz atut, bo ta hala jest dość specyficzna jak na polskie warunki i, i takiej drugiej nie, nie widziałem, jeśli chodzi o gabaryty, przestrzeń i, i trudność grania. Czy będziemy potrafili to wykorzystać, to się okaże. Zasłużyliśmy sobie to sportowo, klub z tradycjami, tak jak powiedziałeś, i, i cieszymy się, że awansowaliśmy. Grono moich znajomych najbliższych cieszy się i, i na pewno jest zadowolone, że coś takiego się wydarzyło, a trudno mi powiedzieć, co na to, co o tym sądzą ludzie na mieście, że się tak wyrażę. Wyzwaniem jest samo granie w ORLEN Lidze. Jak dla nas, po, po tylu latach, dla większości dziewczyn, które zostały, nie, nie, nie miały jakiejś takiej bogatej Orlen Ligowej kariery. Yy, to jest samo wyzwanie i za każdym razem, tam już w poprzednich sezonach też mówiłem, że ja oczekuję od swojego zespołu zaangażowania i, i dobrej roboty, że się tak wyrażę, a wynik jaki będzie, no to się potem okaże.